Jeżeli jesteśmy gotowi, tak, pani prezydent.
Dzień dobry, witamy Państwa. Witamy w miejscu, które wszyscy kochamy i które, mam nadzieję, w co nie wątpię, sukcesywnie bardzo, ale aczkolwiek szybko będzie się zmieniało. Za naszymi plecami w tle dwa budynki, które już teraz poddaliśmy rewitalizacji. To są pierwsze z dwóch, z wszystkich, które chcemy poddać rewitalizacji. Ale to nie tylko te budynki, ale to również przestrzeń Księżego Młyna. Za chwilę będziemy pokazywali również, jak widzieliście Państwo na wizualizacjach, bo to już było upubliczniane, jak ma wyglądać ta część ogólnie dostępna dla wszystkich. Tak, bo tu właśnie było ich tak dosyć dużo.
Kominów na każdym budynku to było powyżej 20 kominów.
I tu będą weluksy w otworach.
Będą tak, z tej strony weluksy, tak żeby z alejki nie było widać.
Będą, tu jest możliwość weluksów.
No czyli teraz opowiadaliśmy z panią prezydentem o takich twardych rzeczach, tak? Natomiast równolegle zajęliśmy się też uaktywnieniem tutaj gospodarczym i artystycznym tego obszaru.
Społeczności